Hejka! Witam Was wszystkich na moim kanale, a dzisiaj wspólnie otworzymy tą oto paczuszkę. I słyszę, że coś tutaj lata, także zabierzmy się już za jej otwarcie. Udało się! Pod folią kryło się takie oto pudełeczko i wow, nie jest ono zaklejone taśmą. Także od razu otwieram pokrywkę i sprawdźmy, co kryje się pod tą folią bąbelkową. Już widzę, że mamy tutaj tło i jestem przyzwyczajona, mam całe jedno takie tło, ale jestem przyzwyczajona do tego, że tło jest płaskie, natomiast pierwszy raz widzę coś takiego, że jakiś element w tym tle jest wypukły. Niestety jest to lekko uszkodzone, natomiast nawet i bez tego jakoś by się to prezentowało. To chyba powinno być w ten sposób. <laughs> Nie wiem. To na razie odkładam. Mam tutaj również ściankę z dodatkowymi pinami. O, ten jest uroczy. To jest w ogóle hot dog. Natomiast to, czy to jest jakaś myszka? To jest koala? Nie wiem. Jest mniejsze okienko, również z doczepionymi pinami. Mamy następne okienko, tym razem z lusterkiem albo obrazem, w którym jest Zoe. Mam następną część okienną oraz to, czego składać nienawidzę, czyli stelaż i dach, który o dziwo jest już zamontowany, także chociaż jedno mniej do montażu, więcej stelażu. To jest chyba podłoga. I poza woreczkiem z pet shopami oraz akcesoriami to pudełko jest już puste. Zanim zajrzę tutaj, to postaram się najpierw złożyć ten domek. Raczej nie będzie to aż takie trudne, ponieważ jest on mniejszy niż to, co składałam wcześniej. Pytanie tylko, czy to się wkłada w tą stronę, czy w tą stronę? Potrzebuję ewidentnie trzeciej ręki, a ty, Kimchi, chyba mi nie pomożesz w tym. Dobra, jak zrobię tak, to może to się nie przewróci. Wracam za chwilkę, jak złożę to w jedną całość. Teraz wychodzi na to, że mogę dać tutaj tło. Jako tako się trzyma. Wybrałam sobie to różowe tło, bo to jest jednak troszeczkę zniszczone. O tym, o czym powinno się pamiętać, zanim cokolwiek się innego zrobi, to wmontowanie szybek. Nie, piny nie przechodzą. Czyli muszę je wszystkie odmontować. Nie, nie, nie. Udało mi się zamontować szybę, jednak przy okazji rozmontowałam to od tego i wypadło mi tło. Podczas montowania okien mnie olśniło, że to wcale nie będzie działało na zasadzie nałożenia w ten sposób czy w ten, Tylko po prostu tu są takie dziurki z jednej i z drugiej strony i to muszę w to włożyć. Ewidentnie tak właśnie miało być, także cieszę się, że to odkryłam. Teraz tylko pytanie, czy klapka powinna być od przodu, czy od tyłu. Zamontuję jakkolwiek, bo wydaje mi się, że z tej strony, gdzie jest ta klapka, powinien być przód. Jak jest naprawdę, nie wiem i pewnie nigdy tak naprawdę się nie dowiem. Tadam! Nie było to aż tak trudne, jak myślałam, chociaż kilkukrotnie mi się rozwaliło w rękach, także na razie odłożę to gdzieś na boczek i przejdziemy do pet shopów oraz dodatków. Stwierdziłam, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu ten domek leżał tutaj obok mnie. Wyciągam pierwszą rzecz i... Ojejku, jakie to jest przerażające. Jest to piesek, a raczej jego ciałko. I jest to coś a la Bernardyny, te, które mają beczułki z lekarstwem bądź też alkoholem. One są w górach i są to psy ratownicy. Odłożę go na razie na boczek. Mam nadzieję, że w środku znajduje się jego głowa. Mam tutaj również spaniela. To chyba jest spaniel, przynajmniej tak wygląda. Ma takie uszka dość owłosione. Jest gdzieś pomiędzy brązem a pomarańczą z odrobiną czerwieni i ma ładne żółciutkie oczka. W zestawie była również żółciutka kuska z fioletowymi oczami. Ona już jest w mojej kolekcji. Pomimo tego jest jednak bardzo urocza, także nie żałuję, że znalazła się w tym zestawie. Mam tu również chyba umywalkę, przynajmniej wydaje mi się, że jest to umywalka. Oprócz umywalki mamy również wannę, także bardzo fajnie. Postawię ją obok. Żeby wanna jakkolwiek działała, musi mieć słuchawkę prysznicową oraz kurki, żeby odkręcić tą wodę. I to właśnie się tutaj znalazło. Nie ma niestety możliwości odczepiania tego węża, a szkoda, ponieważ czuję, że jest on na tyle giętki, że miałoby to rację bytu. Tutaj część jest niestety odłamana, więc to wypada. Myślę, że to akurat można przykleić i nie stanowi to żadnego problemu. Zastanawiam się, czy tego lekko nie odciąć i nie zrobić jakiegoś uchwytu. Myślałam, że jest to do wanny, jednak ewidentnie pasuje to jednak do umywalki. Szkoda, że nie jest to część do wanny, natomiast w ten sposób również się przyda. Zrobiłam mikro przemeblowanie i lecimy dalej. Ojejku, jaki to jest maluszek! Zobaczcie, przypomina on mi troszeczkę Labradora, chociaż ma chyba na to troszeczkę za długie uszy. Jest pięknie brokatowy, chociaż troszeczkę jest to łata bez sensu, ponieważ po prostu na środku głowy ma maźnięte niebieską farbą z brokatem. Jednak pasuje to do jego niebieskich oczu, także nie mam tego za złe.
Powiedzmy, że jest to lukier. Z dodatków do tego zestawu mamy również nożyczki, co jest na mega wielki plus. Nie miałam jeszcze takich nożyczek. Wygląda to naprawdę genialnie. Szkoda tylko, że pomimo tego, że są gumowe, to jednak nie działają. No ale już bez przesady, czego ja oczekuję. Mamy tutaj również Zoe, która jest w pięknym szlafroczku. Jest to chyba jedyna jej figurka, która naprawdę jakkolwiek mi się podoba, ponieważ jest zrobiona z pomysłem. No ma jednak ten szlafroczek, wygląda to naprawdę fajnie. I mało tego, mamy tutaj również maseczkę, która idealnie pasuje na tego właśnie pet shopa. Także możemy urządzić takiemu pet shopowi spa, nałożyć mu maseczkę i sprawić, by później wyszła z salonu piękna Zoe. Bo pewnie mam jakąś figurkę Zoe, tylko że bez szlafroku. Ale taka wersja prosto ze spa ląduje u mnie w wannie. W tym zestawie jest jeszcze kilka akcesorii. Jest tutaj taki różowy spryskiwacz, którego bardzo często używa się podczas zraszania włosów. Można to również oczywiście użyć do zraszania na przykład kwiatków. Mamy również szczotkę, którą możemy czesać włosy naszej pięknej klientki oraz suszarkę, dzięki czemu te włosy wyschną szybciej. Z fajnych dodatków mamy również taki mały podeścik, a ostatnia rzecz, jaka znalazła się w tej paczuszce, jest to główka, dzięki czemu ten pet shop nie będzie wyglądał aż tak dziwnie, bo teraz wygląda już uroczo. Odkładam go do reszty, dodam im trochę akcesorii i zostawiam ich w spokoju, niech się bawią. Pomimo tego, że mam już ją w swojej kolekcji, z tej paczki jest to ewidentnie mój ulubieniec. Wygląda naprawdę ładnie, jest to dość ciekawy kształt, także z tej paczki to jest mój ulubieniec. No chyba że mogę wybrać domek, to wtedy domek, ponieważ domków nie mam zbyt dużo, a mam nadzieję, że ten będzie dobrze wyglądał obok tego, który już mam. Także idź baw się ze znajomymi. A ja już Was żegnam. Dziękuję Was ślicznie za oglądanie, za to, że tutaj ze mną byliście. Zostawcie coś na dole po sobie w komentarzach, dajcie łapkę w górę oraz subskrypcję i do kiedyś tam!